Rafinowana ropa wspiera rosyjską machinę wojenną na różne sposoby. Bezpośrednio rosyjskie wojska potrzebują benzyny i oleju napędowego, aby utrzymać swoje coraz bardziej ograniczone, zmechanizowane ataki na ukraińskie linie obrony. Pośrednio Rosja wykorzystuje rafinowaną ropę, aby zasilać swoją kasę wojenną poprzez eksport oraz uspokajać własne społeczeństwo. Zapewniając sobie benzynę, mogą prowadzić codzienne życie. Ale to wszystko zaczyna się dla Rosji walić. Linia życia oparta na ropie się załamuje, a Rosja nie może temu zapobiec. Wrzesień był dla Władimira Putina prawdziwym koszmarem, ponieważ Ukraina i Europa wspólnie wyrwały bijące naoliwione serce Rosji, pozostawiając kraj w stanie paniki. W tym wszystkim jest jedna liczba, która zaboli Putina bardziej niż jakakolwiek inna. Milion. Tyle właśnie ton benzyny Rosja straciła tylko we wrześniu, w wyniku połączonych ataków dronów Ukrainy oraz coraz bardziej rygorystycznych działań Europy. Ataki i sankcje się łączą, powiedział Euromajdan Press 7 października, jako efekt połączenia sprytnych działań politycznych Unii Europejskiej, a nieustanne ataki dronów Ukrainy zmusiły Rosję do sytuacji bez wyjścia. Czy Rosja akceptuje braki na rynku krajowym? Jeśli tak, oznacza to, że skutki wojny na Ukrainie będą odczuwalne aż w Moskwie, co oznacza, że Putin zacznie odczuwać presję ze strony własnego narodu. Może Rosja spróbuje jeszcze bardziej ryzykownych metod omijania sankcji. Jeśli tak, pojawi się problem. Ponieważ Unia Europejska skupia się na flocie cieni, Putin znajduje się teraz w sytuacji bez wyjścia, a machina już ruszyła. Weźmy na przykład niedobory paliwa. Utrata miliona ton paliwa w ciągu jednego miesiąca musi gdzieś zaboleć. Wydaje się, że duże niedobory paliwa w kluczowych regionach Rosji są tego skutkiem. Krym, zajęty przez Rosję w 2014 roku i będący symbolem celów Putina wobec Ukrainy, to jeden z najbardziej dotkniętych regionów. Pierwsze oznaki narastającego kryzysu paliwowego na Krymie pojawiły się 25 września, kiedy to Kiew Independent poinformował, że nawet połowa stacji benzynowych na Krymie już wstrzymała sprzedaż paliwa z powodu niedoborów. To nie jest propaganda z prorosyjskiego źródła. Kiew Independent podaje, że informacje o zamknięciach pochodzą z Kommersant, czyli z mediów, które są tak prorosyjskie, jak to tylko możliwe. To źródło monitorowało 17 tysięcy stacji benzynowych w całej Rosji i doszło do wniosku, że braki paliwa występują w całym kraju. Najbardziej cierpi Krym oraz południowy okręg federalny, do którego Rosja zalicza okupowany Krym. Ponad 220 stacji benzynowych w tym okręgu, czyli 142% wszystkich w regionie, musiało zawiesić sprzedaż paliwa do czasu złagodzenia kryzysu paliwowego w Rosji. Krym, oddzielony od Rosji i dostępny tylko drogą wodną lub mostem krymskim, najbardziej odczuwa skutki problemu. To ma sens. Paliwo pokonuje długą trasę na Krym. Po drodze wiele miejsc przejmuje dostawy benzyny. Kiedy rosyjskie pociągi lub statki docierają na okupowany półwysep, na stacjach benzynowych Krymu nie zostaje już nic do sprzedania. Reuters 29 września opublikował własny artykuł na ten temat.
Pod koniec września według Reutersa władze Krymu zamroziły ceny paliw, aby uniemożliwić właścicielom stacji benzynowych wykorzystywanie sytuacji rynkowej i wzbogacanie się kosztem problemów półwyspu. Wprowadzono racjonowanie benzyny. Jednorazowo można kupić maksymalnie 30 litrów paliwa. To około 65 galonów. Dla porównania, to stanowi około 1/5 lub 1/6 pojemności baku paliwa w Fordzie F-150 w zależności od modelu. Jeden z najpopularniejszych pojazdów w Ameryce miałby poważne ograniczenia na Krymie. Prawda potwierdziła ograniczenia paliwowe na Krymie kilka dni po Reutersie, wskazując, że w niektórych regionach półwyspu są one jeszcze surowsze. Limit wynosi 20 litrów na klienta i obejmuje benzyny alkilat 92 alkilat, 95 alkilat, 95 NP oraz alkilat 100. Krym może najbardziej ucierpieć z powodu niedoborów i racjonowania. Jednak Putin jest zmuszony uświadomić sobie, że Krym to prawdopodobnie dopiero początek. Niedobory paliwa dotykają też inne regiony Rosji i będą się nasilać, gdy Ukraina i Unia Europejska kontynuują niszczenie rosyjskich rafinerii. Najpierw omówmy szerszy skutek. O działaniach opowiemy później w filmie. Utrata miliona ton we wrześniu to ważna granica, lecz nie jedyna istotna statystyka w narastającym kryzysie rosyjskiej rafinacji ropy. Euromaidan Press podaje, że od sierpnia ukraińskie ataki na rafinerie wyłączyły około 40% rosyjskich mocy przerobowych. Wyłączone rafinerie w Riazaniu i Kinewie były wielokrotnie atakowane i nic nie wskazuje, by to miało się skończyć. Każda naprawa przeprowadzana przez Rosję jest cofana po kilku dniach, gdy kolejny dron niszczy kluczowy element rafinerii. Te niesamowite rezultaty trzeba jednak nieco ostudzić, patrząc na nie przez pryzmat rzeczywistości. Carnegie Endowment przedstawiło taką analizę 3 października na temat rosyjskiego sektora rafineryjnego. Fundacja zwraca uwagę, że na papierze Rosja może przerabiać 327 milionów ton ropy rocznie, czyli 6,5 miliona baryłek dziennie. Łączna zdolność 16 rafinerii zaatakowanych przez ukraińskie drony w sierpniu i wrześniu to 123 miliony ton rocznie, czyli 38% całości. 38% to maksymalny możliwy poziom szkód. Górna granica jest tu kluczowa. Uderzenie w rafinerię, a jej całkowite wyłączenie to różne sprawy. Mimo to Carnegie Endowment podaje kilka ciekawych punktów. Papierowa zdolność przerobowa Rosji różni się od jej rzeczywistych możliwości. Około 22% rosyjskich rafinerii jest nieczynnych, więc kraj produkuje 270 zamiast maksymalnie 327 milionów ton produktów rafinowanych rocznie. Ukraina atakuje czynne rafinerie, uderzając w pozostałe 78% rosyjskich mocy przerobowych. Rosja ma również nadwyżki gazu i oleju napędowego, jak zauważa fundacja.
Kraj co roku wytwarza o 16% więcej benzyny i o 32% więcej oleju napędowego, niż sam zużywa. Rosja ma również duże zapasy nafty, którą można przekształcić w benzynę Euro 3 przy użyciu dodatków. Zapamiętaj, bo za moment wrócimy do dodatków. Ostatecznie Carnegie Endowment twierdzi, że liczba 38-40% może być trochę zbyt optymistyczna. Rosja obecnie rafinuje około 5 milionów baryłek dziennie, liczba ta byłaby bliższa 4 milionom, gdyby 38% rosyjskich rafinerii było wyłączonych. To łagodzi dane, które widzieliśmy do tej pory. Jednak fundacja kończy, zauważając, że to wciąż nie są dobre wieści dla Rosji. Rosyjskie rafinerie ropy przypominają osobę wielokrotnie bitą. Nie zginie od jednego ani kilku ciosów, ale z każdym kolejnym coraz trudniej mu się podnieść. Żaden cios nie jest śmiertelny, ale można zostać pobitym na śmierć. Ukraina to rozumie. Dlatego powtarza ataki na rafinerię, zamiast próbować zadać nokaut jednym ciosem. Każdy dron, który trafia w cel, osłabia przemysł rafineryjny, który balansuje na krawędzi kryzysu. Niemniej jednak niedobory są bardzo realne i mają miejsce, ponieważ rosyjskie zapasy tradycyjnie nie są wykorzystywane do wspierania rynku krajowego. 16% rosyjskiej benzyny i 32% oleju napędowego jest eksportowane. Jest sprzedawana lub wysyłana na front na Ukrainie, by podtrzymać rosyjską machinę wojenną. Aby rozwiązać problem wewnętrzny, Putin musiał poświęcić jedno lub oba inne zastosowania rosyjskich produktów rafinacji ropy. To ponownie stawia rosyjskiego przywódcę w sytuacji bez wyjścia, opisanej wcześniej w tym filmie. Patrząc z zewnątrz, z pewnością nie wygląda na to, żeby Rosja miała zapasy benzyny i diesla, które pozwoliłyby jej przezwyciężyć sytuację, w jakiej postawiły ją Ukraina i Unia Europejska. 1 października Euromaidan Press poinformował, że Rosja potrzebuje 9 miesięcy na rozwiązanie kryzysu paliwowego. To nie czas, jakiego oczekiwano od energetycznego supermocarstwa. Rosja poradzi sobie z sytuacją paliwową dopiero w połowie 2026 roku. To zapewne oznacza, że Ukraina zaprzestanie ataków na rafinerię, a Unia Europejska nie nałoży nowych sankcji. Podpowiedź. To nie nastąpi. Rosja, chcąc przeczekać 9 miesięcy, podejmuje coraz bardziej desperackie działania, by rozwiązać i ukryć kryzys paliwowy przed obywatelami. Opieranie się na Białorusi to jeden z trików Rosji. 7 października Reuters podał, że we wrześniu eksport białoruskiej benzyny koleją do Rosji wzrósł czterokrotnie do 49 tysięcy ton. Eksport oleju napędowego wzrósł do 33 tysiące ton. To wynika z prób Rosji poradzenia sobie z niedoborem paliwa, o czym już mówiliśmy. Jednak poleganie na Białorusi, nawet jeśli Władimir Putin uważa ten kraj za państwo marionetkowe, nie będzie działać zbyt długo. Kraj nie wytwarza dość benzyny dla Rosji i swoich obywateli. Dowiesz się więcej w naszym filmie. Rosja zależna od białoruskiej rafinowanej ropy świadczy o narastającej desperacji Putina. Białoruś oferuje tylko tymczasowe wsparcie, więc Rosja podjęła inne działania wobec kryzysu benzynowego.
Informuje Moscow Times. 1 października ogłoszono, że Rosja chce znieść cła na import benzyny. Zniesiony będzie też zakaz stosowania dodatku, co może skutkować użyciem nafty, o czym już wspominałem. Oba środki mogą przywrócić na rosyjski rynek OK 350 tysięcy ton benzyny miesięcznie. To nie wystarczy, by pokryć milion ton, które Rosja straciła we wrześniu, ale może nieco skrócić kolejki na stacjach benzynowych. Rosja zamierza dostarczać na rynek krajowy OK 10 tysięcy ton oleju napędowego miesięcznie, jeśli środki te zostaną wdrożone. Moskowskie Nowosti zauważają, że to podejście może nie przynieść Rosji oczekiwanych rezultatów. Według tego źródła wysokie koszty transportu mogą zniweczyć wszelkie korzyści, jakie rosyjscy obywatele mogliby odnieść z dostępu do paliwa bezcłowego. Dochodzi też propozycja ograniczonego użycia etanolu w produkcji benzyny. Poluzowanie norm dopuszczających więcej węglowodorów aromatycznych to kolejny przejaw desperacji Rosji. Zakazy dodatków i surowe normy techniczne mają swoje uzasadnienie. Kreml woli udawać brak kryzysu paliwowego w Rosji, niż dbać o swoich obywateli, skoro gotów jest je wyrzucić za okno. Jeśli wszystko zawiedzie, Kreml może po prostu okłamać obywateli. Raport Moscow Times z 30 września sugeruje, że te kłamstwa już się zaczęły. Rzecznik Putina, Dmitrij Pieskow, twierdzi, że naród rosyjski jest całkowicie zjednoczony wokół prezydenta Putina. Są gotowi znosić wszelkie konsekwencje decyzji Putina. Ale jakie to konsekwencje? Pieskow jednocześnie twierdzi, że Rosja jest zrównoważona, przewidywalna i stabilna. Dlaczego twierdzi, że Rosjanie są gotowi do poświęceń, skoro najwyraźniej nie muszą niczego poświęcać? Nie trzeba martwić się niedoborem benzyny, bo według The Moscow Times zajmują się tym już propagandyści Kremla. Niedobory wynikają z planowanych prac konserwacyjnych w rafineriach, co jest bez sensu. Kreml chce, by winą obarczano własną niekompetencję, a nie ataki Ukrainy czy sankcje Europy. Rosyjskie media państwowe przyznają tylko istnienie kilku obiektywnych czynników, nie informując Rosjan o pożarach rafinerii. Miesiąc Putina pełen problemów nie zostanie rozwiązany takimi taktykami. Białoruś nie będzie w stanie długo pomagać. Kłamstwa działają tylko przez pewien czas, potem upadają. Niedobory benzyny w Rosji narastają i się rozprzestrzeniają, a zniesienie ograniczeń produkcji nie wystarcza. Jak Rosja do tego doszła? Wpływ mają dwa czynniki, o których już wspominaliśmy. Ukraińskie drony dalekiego zasięgu i europejskie sankcje tworzą potężną kombinację, która doprowadza Kreml do załamania. Rozmawialiśmy o wpływie ukraińskich dronów, ale nie wyjaśniliśmy, dlaczego ataki były tak skuteczne w sierpniu i wrześniu. Wszystko zależy od zmiany podejścia Ukrainy. British Broadcasting Corporation podaje, że Ukraina atakuje rosyjskie rafinerie od stycznia 2024 roku. W tym miesiącu, tak jak w lutym, były 3 ataki. W maju 2024 liczba ataków była najwyższa. Zaatakowano 7 rafinerii, potem spadła. Ataki z 2024 roku i te z początku 2025 roku były częściowo skuteczne.
Ale Ukraina uderzała w rafinerię i ruszała dalej. Dzięki temu Rosja mogła naprawiać rafinerię, więc atak nie zatrzymywał jej pracy na długo. Do sierpnia 2025 Ukraina zmieniła strategię. Pierwszy atak na rafinerię nie jest już jedyny. Ukraina atakuje, robi przerwę na kilka dni, po czym znów uderza. Celem jest uniemożliwienie działania rafinerii, niezależnie od prób naprawy przez Rosję. W sierpniu Ukraina użyła tej strategii do ataku na 14 rosyjskich rafinerii. We wrześniu zaatakowano 8 rafinerii wielokrotnie. Od stycznia 2024 do września 2025 Ukraina zaatakowała 21 z 38 dużych rosyjskich rafinerii. Ataki Ukrainy są nieustanne, są też skuteczne. Ukraina nie ogranicza się do ataków na rafinerie. Jak zauważył The Economist, 5 października ukraińskie piekło się nasila. Ukraińcy celują też w inną rosyjską infrastrukturę energetyczną. Atakowane są także stacje pomp i magazyny ropy. Jak pokazuje wrześniowy atak na duży port przeładunkowy w Primorsku. To się wyróżnia. Ukraina atakuje nie tylko rosyjskie rafinerie, ale także środki transportu rosyjskiej ropy w kraju i za granicę. Ukraina obrała tutaj skuteczną strategię i doskonale o tym wie. W październiku doszło już do kolejnych ataków. 6 października ukraińskie drony uderzyły w największy terminal naftowy Krymu, co tylko pogłębi problemy, z jakimi już teraz borykają się mieszkańcy okupowanego półwyspu. I zaledwie kilka godzin przed tym, jak stworzyliśmy scenariusz do tego filmu, ukraińskie drony zaatakowały rosyjską rafinerię w Tiumeniu na Syberii. The Moscow Times twierdzi, że może to być najdalszy atak Ukrainy do tej pory, ponieważ jej drony musiały pokonać ponad 1200 mil. Rosja twierdzi, że zestrzeliła 3 drony, lecz żadna ze stron nie potwierdziła wyniku. Podczas gdy Ukraina uderza w rosyjskie rafinerie, Unia Europejska coraz aktywniej wprowadza konkretne środki, które również szkodzą zdolnościom rafineryjnym Rosji. Sankcje odegrały dużą rolę w utrzymaniu rafinerii, które atakuje Ukraina, poza działaniem, ponieważ ograniczają dostęp Rosji do części potrzebnych do przeprowadzenia napraw. Nowy głos Ukrainy zwracał na to uwagę już w lipcu, cytując ministra energii Rosji, Siergieja Sewiliowa. Zakłócenia pojawiają się, ponieważ przez sankcje naprawy planowane na 4 miesiące się opóźniają lub brakuje dostaw, wyjaśnił Sawiliow. Reuters podkreśla, że naprawa po ukraińskim ataku trwa tygodnie lub dłużej. Rosyjscy inżynierowie nie mają dostępu do potrzebnych części do pracy. Unia Europejska powinna kontynuować dotychczasowe działania. Zbliża się 19. runda sankcji, która mocniej uderzy w Putina. Euromaidan Press podaje, że pakiet ma ograniczyć dochody Rosji z ropy, prawdopodobnie przez sankcje na kolejne statki z floty cieni Putina. Unia Europejska może wcześniej wprowadzić zakaz kupna rosyjskiego skroplony gaz ziemny planowany na 2027 rok. Unia Europejska obniżyła limit cenowy na rosyjską ropę do OK.
48 dolarów za baryłkę. Dodajmy do tego kolejne sankcje nałożone na łańcuchy dostaw technologicznych, które Rosja musi utrzymać, aby wspierać swoje rafinerie. Otrzymujemy silny cios od Ukrainy i Unii Europejskiej. Ukraina je zamyka, a sankcje Unii Europejskiej sprawiają, że pozostają zamknięte. Jedyną przeszkodą dla sankcji Unii Europejskiej mogą być ci nieliczni członkowie wewnątrz bloku, którzy są trochę zbyt prorosyjscy, by reszta Europy czuła się z tym komfortowo. Niektórzy członkowie Unii Europejskiej spowalniają wdrażanie pakietów sankcji, często wymuszając ich przeredagowanie i złagodzenie środków, zanim pozwolą na ich przyjęcie. Węgry w szczególności mają na swoim koncie wykorzystywanie prawa weta do zatrzymywania unijnych sankcji. To może się wkrótce skończyć. Jak informowało Politico w sierpniu, kilku europejskich przywódców zaproponowało wprowadzanie sankcji na poziomie krajowym, zamiast wymagać pełnego konsensusu w Unia Europejska. To jednak powstrzymałoby weta. Otwiera to również możliwość, że państwa członkowskie Unia Europejska nie będą realizować proponowanych sankcji. Sankcje nałożone przez większość krajów Unia Europejska są lepsze niż ich brak. To nie wszystko. To wzmacnia silne połączenie ukraińskich ataków dronami i sankcji Unia Europejska. Kilka europejskich krajów przyjmuje teraz znacznie bardziej aktywne podejście do radzenia sobie z jednostkami rosyjskiej floty cieni. Skutki uboczne wewnętrznego kryzysu paliwowego w Rosji nie są od razu widoczne, ale można je zauważyć po bliższym przyjrzeniu się. Zatrzymywanie większej liczby jednostek floty cieni oznacza, że Rosja sprzedaje mniej ropy. Gdy Rosja sprzedaje mniej ropy, zarabia mniej pieniędzy. To również oznacza, że nie może kupować tylu komponentów i części, do których wciąż ma dostęp, aby przeprowadzać naprawy rafinerii. Rosja może używać floty cieni do kupowania części od państw trzecich, które najpierw kupują je od krajów objętych sankcjami. Ograniczenie tego przepływu utrudnia rosyjskie rafinacje i pogarsza sytuację Putina w tym trudnym miesiącu. Francja często trafiała na pierwsze strony gazet. Na początku października francuskie władze weszły na podejrzany statek z floty cieni i zatrzymały jego kapitana. Władimir Putin nazwał tę sprawę aktem piractwa. Dla Francji był to sygnał, że nie będzie już tolerować rosyjskich statków omijających sankcje na swoich wodach. Jak podaje Guardian, kapitan tego statku stanie przed sądem w lutym. Ciekawe, czy inne kraje Unia Europejska pójdą za przykładem Francji. Dania ma własne pomysły i opracowała prosty, genialny sposób na radzenie sobie ze statkami z floty cieni. Więcej kontroli. Duńczycy planują wykorzystać kontrolę nad kilkoma wejściami do Morza Bałtyckiego, aby wywrzeć jeszcze większą presję na Putina, gdy ten próbuje otrząsnąć się po tym koszmarnym miesiącu. Obejrzyj nasz film i zasubskrybuj The Military Show, by śledzić kryzys rosyjskiej rafinacji ropy. Dziękujemy za oglądanie.